Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony TheNitroZyniak. Zostaw lajka, zostaw suba. Na 30 tysięcy znowu wyjdę z domu. Jestem łysy. Jest korek tutaj na autostradzie. Jadę autem do Warszawy. No i jest problem. Jest problem. O, tam pan niebieską ciężarówką po pasie awaryjnym jedzie. Auto cichutek. Ciekawe, kiedy mu jakiś szeryf ten. Kiedy mu jakiś szeryf zajedzie drogę. No nic, no, spóźnię się. Miałem być na 21, na prawie 20, ani nawet pod Łodzią nie jesteśmy. Problem się wydarzył. Jak wyglądam?
Dziwnie, jakbyś kurde do gangu murańskich dołączył.
Nie. Siema, Marcin.
Siema.
<laughs>
Kurwa, no.
Jaki szok!
Weź jeszcze brwi zgul, jak bandura i...
<laughs> To dalej się patrzę.
Nie, no ja w sensie...
Stary! Musiałem coś zmienić w moim życiu. Nie no, przegrałem zakład. Rzeczy robiliśmy tam. Ale nie mogę jeszcze mówić co. Się dowiecie niebawem. Dostałem hotel, stary. Dostałem Hilton. Hilton. To chyba jakiś drogi. Room tour. Ogólnie tak, tu jest łazienka. Jak można zauważyć, można na przykład jeść śniadanie i podglądać żonę w wannie. Jest też tutaj opcja dla wstydliwych. O, tu mamy gabinet, tu mamy łóżko. W sumie fajnie usytuowane. I mamy widok na budowę. Coś sobie tu budują chłopaki. Tam jest jakiś paribas, tu też jest paribas. No paribasów tu jest dosyć sporo. Tam jest Warta jeszcze. A myślałem, że tylko Wisła przepływa przez Warszawę, ale Warta też jest. No i tyle, nie? Telewizor płaski, godzina 4:42. No to się tutaj postarali. W sumie jakbym kiedyś tu przyjechał, no to fajna opcja, że jest jakby taki... No taki jakiś mini gabinecik tutaj, nie? Kawusie można pierdolnąć, streamka odpalić. Tak całkiem nieironicznie, jakbym sam mieszkał, to tak mogłoby wyglądać moje mieszkanie. No tu by się przydało, wiadomo, jakiś zlew. Tu mogłaby być lodówka nawet mała. W sumie trochę głupio, żeby zlew był koło komputera, ale to nieważne jest. No i tu mógłbym spać. Idę spać, rano wam jeszcze nagram, bo jutro jeszcze robimy ruchy w Warszawie, to już takie, które mogę wam pokazywać. I potem wracamy do nas. I teraz ogólnie znalazłem światło.
Patrzcie, jakie pojebane. Mikrofalówka jest w łazience. To jeszcze trochę opowiem. Zacząłem sobie myśleć o tym, że mógłbym w czymś takim mieszkać i rzeczywiście mógłbym w czymś takim mieszkać. W sumie to by było moje wymarzone mieszkanie. Fajne okno, duże. Ja uwielbiam duże szyby. Na przykład jakbym miał kiedyś dom, to bardzo bym chciał, żeby bardzo jak najmniej ścian, a jak najwięcej szkła było. Bo dużo słońca wpada do środku i coś tam i uważam, że fajnie tak nowocześnie to wygląda. Dlatego mi się podobają na przykład takie wieżowce, jak tutaj są też przeszklone, czy jakiś Sky Tower, coś takiego. Pomimo tego, że Sky Tower jest trochę przyjebany pod tym względem, że... A tam się czujesz jakbyś, nie wiem, jakbyś był w klatce troszkę zamknięty. Wiesz, tam okna można chyba tylko trochę uchylić. No ogólnie to takie dziwne jest. Ale jakby można na przykład te okiennice było otwierać, to super. No i tyle, nie? Łóżko fajne. Jeszcze na te okna to spoko. Ja nie wiem, jak to się nazywa, ale chyba loft, że te łóżka są takie u góry i na jakąś dużą szybę. Takie apartamenty. No i tyle, no. Co by mi było więcej potrzebne? Tu jakiś komputerek, coś tam. Tu jakieś, wiecie, jakieś małe ruchy kuchenne. I łazienka też spoko. W sumie tu bardzo duża jest. Bo też jest i wanna, i prysznic. Super sprawa, więc no. No ale wiadomo, nie mogę mieszkać. No wiadomo, tu jeszcze szafa by się jakaś przydała, chociaż tam pewnie jest szafa. No to ja bym trochę, no to nie wiem, tutaj na tej ścianie mogłaby być taka szafa, bym sobie tam buty trzymał i ciuchy i w ogóle. No ale mam rodzinę, więc no nie mogę w czymś takim mieszkać, więc no ja tak jak mówię, nie? Jestem strasznym minimalistą pod tym względem. Im mniej miejsca, tym mniej miejsca do śmiecenia i tyle. Więc mój taki apartament mógłbym mieć 15 metrów. Nie muszę mieć kurwa domu 300. No dobra, lecę. O kurwa, łysy jestem, zapomniałem już o tym. 12:20 wstałem. Idę się kąpać. Dowiedzieliśmy się, że wyjazd tu ktoś blokuje. Bo William tu stanął na 2 minuty. Wyjazd blokujemy. Po lawetę dzwonią chyba. Nie wiem. Jakiś przykry ziomek. Mówimy mu, że no minutka rzeczy zabieraliśmy. Coś tam. Teraz tak, garnitur muszę dzisiaj kupić, bo jutro mam wesele. Zastanawiacie się może kogo. Pamiętacie Howena? No to Howen się hajta z Martą. Dla tych widzów, którzy są już to troszkę dłużej, to nawet chyba w 2016 albo 17, chyba 16. Byliśmy razem, tam wtedy była Nymfa i Samu, właśnie Marta i Bartek. Byliśmy na Teneryfie wtedy, a dla tych, co nie, to sobie mogą zawsze zgooglować, nie? Te vlogi, co na Teneryfie nagrywaliśmy. Jakieś tam inne śmiechotki. No i ogólnie miałem już jakiś czas temu ten garnitur zrobić, bo tak pomyślałem, że sobie może uszyję garnitur. Wiecie, że pójdę i mi uszyją ten garnitur. Bo jeszcze Jasiu się potem hajta za pół roku, to byłby dobry. Jeszcze tam jakieś pomniejsze eventy są. W sumie jest jeszcze jeden ślub kuzyna za niedługo. Więc no, tak jak nigdy nie byłem na żadnym ślubie, tak teraz jest parę pod rząd, więc no, starzeje się już społeczeństwo. Zamiast w wieku 20 lat to się hajtałem w wieku 26. Więc wujek coraz częściej się załapuje. Ogólnie widzowie, jak będzie tu 50 tysięcy lajków, to ja sobie tu kod kreskowy wytatuuję jak Hitman. Więc no i tak potem jak będę miał włosy, to wyjebane. Więc no, jak chcecie coś takiego, też nie mówię na początku, tylko potem. Idę tego garniaka kupić, nie? Mam jutro wesele. Na pierwszym będę. Idziesz też na wesele jakieś?
Nie.
Nie?
Ja tego nie potrzebuję.
Pójdziesz na swoje?
Zobaczymy, bo miałem być od 17 w domu i zawieźć dzieci na MMA, ale nie mogę zawieźć, bo ktoś mnie tu trzyma na siłę.
<laughs> Jakby co, jest godzina 15:30 i ja nic więcej nie mówię. Mogłeś z tymi dziewczynami tyle nie pisać.
Tak, a ty ruchać.
Co ty mówisz? Łysy z G-klasy polecił nam sklep i go szukaliśmy, bo nam zły adres podał i musieliśmy iść z górki, a teraz będziemy musieli wracać pod górkę jakieś 300 metrów. Nie zachował się koleżeńsko. On mi tym groził. Bo chce, żebym wziął w paski.
Proszę.
Stary, w paski to ja dres sobie zaraz kupię. Jestem dresem.
No i spokój. Przestań się popisywać, stary.
<laughs> Co ty mówisz w ogóle?
Taki fajny chłopak przed chwilą się.
<laughs> Co ty mówisz?
A ty już teraz popisówka, popisówka.
Ty się popisujesz publicznie zawsze.
Najlepiej jest to kamera się tylko ten i ty zupełnie nie jesteś nie?
Ale to właśnie ty tak robisz.
Ty nie możesz tak oszukiwać ludzi.
<laughs> Nie, no niesamowite. Niesamowite. Na to felga jest obśrupana. Jeszcze te schodzą. Lakier. Jeszcze opona jest tutaj brudna, możecie zauważyć. Gdzie się spada ten? Spada. I chłop się nie chce przyznać. William nie chce się przyznać, że mi felgę popsuł. Mówi, że to nie on. A jeszcze kluczyka zapomniałem do tego. Tu ładny samochód stoi obok. Lubię ten samochód. No, troszkę jestem niepocieszony. Dobra, tu jest kluczyk. Jestem niepocieszony, że się nie chcę przyznać, że mi felgę rozjebał. No, tacy są. Jak tu nie być rasistą?
Nie wiem.
<laughs> Zaśmiał się. Mówi, że nas tu nie ma.
Zrobiony na konto tej osoby.
Ale to nie jest śmieszne, stary.
Nie ma.
<laughs> Nie ma go.
A co się wydarzyło?
O co chodzi?
Jestem czarnym panem, to moja wina.
Ja już zrobiłam paragon, bo...
Lumus! Zaraz się odpali.
Lumos. Maxima!
<laughs> Zaraz się odpali.
Przestań kręcić, stary, no. I to nie jest śmieszne, bo ja naprawdę mam przejebane, bo mieliśmy już wracać do domu.
Bo? Ty też mnie kręcisz, stary.
A jest godzina 13 i my dalej tu jesteśmy.
Jest 13.
Ale nam...
Chłopie, na filmie jest 13.
13. No ja wiem, jest 13 i ja potwierdzam, 13:20.
Jesteś potwierdzaczem?
Wiem.
<laughs> O. Z racji tego, że się spóźniliśmy, to William kupił torbę tej Agacie.
Tak, tu.
Tam, pani właśnie pakuje.
Dobry chłopak.
A ja włosów nie mam, przypomniałem sobie.
Trzech łysych.
Nie no, powinniśmy...
Nie no, idź stąd, stary. Musisz się
Ale
Prawda jest
ściąć.
ja mam jeszcze zakola.
taka... Prawda jest taka...
Okej, jeszcze raz. Jest 13:15, więc to nie jest prawda, że jest 13, tak jak on mówił.
Jest 13:15. Czwartek.
Jest czwartek dzisiaj.
Jest później.
<laughs> Kupiłem torbę. Zaraz wam ją pokażę. Taka. Unboxing na parkingu, to wam pokażę. No taka zwykła podróżna. Zawsze o takiej marzyłem. I tu jest SG. Jak Sandra się kiedyś ze mną ohajta, to jej dam. Będzie Sandra Górska. Na razie jest Sergiusz. No, już wyjeżdżamy. Ogólnie zawsze na tym parkingu w Vitkacu przychodzą tiktokerzy i nagrywają ten. I nagrywają, co tu stoi, że jakieś Porszawy, że jest drogo. Więc no, to ja też wam pokażę. Jestem tiktokerem. Jest jeszcze William, to jest najdroższa osoba tutaj. Jesteś najlepszy. Dzięki. <laughs> No, wjeżdżam. Tu kiedyś była taka sytuacja, że byłem tu chyba z Jasiem, no i wyjeżdżam tędy i brama była otwarta z jednej strony. To myślałem, że nie działa. O, tu było otwarte. Ja tamtędy wyjechałem i pojechałem tam na górę. Podbiegł ochroniarz, czy mnie nie popierdoliło, że chciałem wyjechać bez płacenia. Mówię, stary, to jest 10 złotych, nie? Czy coś takiego. I tam w ogóle, że zaraz to inaczej, no jakoś tam w ogóle groził mi, jakieś głupoty tam straszne mówił. A tu są kolce, jakby ktoś chciał wyjechać bez zapłaty. Więc no, nie wolno kraść chyba tutaj. To chyba jest pewnie... A to jest Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej. Nie wiem, o czym o tym mówię. Krótki film jest dzisiaj.
Siemano widzowie, witam się z wami z M3. Wyjątkowo ja będę opowiadać o czymś, o czym się totalnie nie znam. Chociaż w sumie jak coś ładnie wygląda i jest dobrze zrobione, to mogę powiedzieć. Pokażę wam tutaj, jak wygląda aktualnie M3. Tylko muszę odebrać Nikosia i dojechać do domku. Złapała mnie burza, jadę powoli. To auto to istny szatan, więc no. Stałam tutaj sobie w korku, teraz mam czerwone światło i zaraz w końcu dojadę. Nie powiem, ile wypadków, ile w ogóle przeszkód na drodze. Na szczęście mi się nic nie wydarzyło i tfu, oby tak dalej. No i co? I widzimy się z domku. Tu pokażę wam, jak teraz wygląda M3. No ja jak ją zobaczyłam na podjeździe, to robi wrażenie. Jeszcze opowiem wam śmieszną anegdotkę. Siema widzowie, jestem już w domu i nagram wam teraz, jak wygląda M3. Proszę bardzo, tak się prezentuje, goła i wesoła. Jak możecie zauważyć, nie ma okleiny. A okleiny nie ma z tego względu, że po prostu no, była już zużyta, tak? Była gdzieniegdzie przetarta, tam z tyłu, jak możecie, no jak oglądacie vlogi, to pewnie wiecie, że była wgniotka, tam się pan też pozbyć musiał kawałka tej folii. No więc stary się zdecydował, żeby ją całą zdjąć.
Ale nie zostawi jej w takim stanie. Otóż zmieni maskę. Maska będzie karbonowa cała, grill będzie karbonowy i tam z tyłu mi tłumaczył, że będzie jakieś światełko Formuły 1, jakieś pierden, nie wiem, o co chodzi, ale buja. Więc no, tak ona wygląda. Całkiem fajnie, całkiem fajnie. A, jeszcze stary mówił, że kolor by zmienił. Tak szczerze nie wiem, jaki kolor by do niego pasował. Może niebieski, bo tak wiecie, tutaj te dodatki są niebieskie i tak, no nie wiem. Możecie zasugerować w komentarzu, jaki kolor by pasował do trójki. Może się stary tym zasugeruje. No i możecie też napisać, co myślicie. Czy lepiej wyglądała oklejona, czy lepiej wygląda taka goła i wesoła. Jeszcze wam pokażę tył, co by nie było. Pokażę wam dupkę. A co? O, proszę bardzo. No, fajna, co? Fajna. No. Miałam wam jeszcze powiedzieć anegdotkę, zapomniałam o tym. Więc tak, podjeżdżam do tego serwisu, w którym była trójka. No i Sergiusz mi powiedział, że mam szukać pana Kuby. Więc wchodzę, pytam o pana Kubę. No i pan Kuba wychodzi, mówi, że tak, tak, że on już wszystko wie, że dostał moje zdjęcia. No tak, żeby wiedzieć, komu wydać samochód, tak? No i mi powiedział, że dostał moje zdjęcie, jak jestem wkurzona i jak jestem wesoła, tak, żeby wiedzieć po prostu. I ja nie wiem, co stary ma w głowie, ale nawet chłop powiedział, że Sergiusz jest niesamowity. Więc ja już się domyślam, jakie on mu wysłał zdjęcie. Pewnie to zdjęcie, które mam na plakietce, na fejmie. Jak nie wiecie, o co chodzi, to no to taką plakietkę mi załatwił. Więc to w sumie taka anegdotka. Ja już jestem w domu, czekam na starego, pokazałam wam samochód. No i to by było na tyle ode mnie. Żegnam się z wami.
Uch, wracamy, jesteśmy już pod Łodzią. Wypadki były. Staliśmy w jakimś korku. Nie wiem na ile czasu. Masakra była, naprawdę masakra. Masakra była? No, zostaw lajka, suba, za chwilę nie potrzebujemy.
Dobra, okej, to okienko zapłać.
Nie. Ej, Dominika, jest klasa, nie? Ciekawe, ile Big Maców zjadła, za chwilę się dowiemy. Podjeżdżamy, żeby płacić i William się pyta, czy może za te burgery zamiast zapłacić, czy może obciągnąć. <laughs>
Co ty gadasz? Ja powiedziałem, czy możesz obciągnąć.
Da, na pewno.
No tak, no co?
<laughs> No na pewno, więc tak powiedział.
No.
A ona, i pani Dominika mówi, że może szefowi. Jak już?
Proszę bardzo i zapraszam do kolejnego okienka.
No dobra. No. Tam była taka pani Dominika, bardzo fajna, z gadki. Wpadła mi w moją łysą banię, tutaj, w oko dokładnie. <laughs> No i mówi, że szef nie fajny. I że nie chcielibyśmy mu obciągać.
Ty nie chciałbyś.
<laughs>
Widzowie, wiecie, że to jest drugi Paramaxil? <laughs>
Stary, chciałeś zabrać na kurwa druta wyprostować.
Nie no, stary, wczoraj ja widziałem, co ty odpierdalałeś na tych zdjęciach, nie?
Co?
Opierdalałeś kolbę, kurwa, reżyserowi cały czas.
<laughs> Co ty mówisz?
No, mówisz, mogę się przejechać Rolls Royce'em? No, możesz, ale musisz mnie opierdolić, a ty, okej. I otworzył drzwi.
Ale oni nie wiedzą, że jeździłem Rolls Royce'em wczoraj.
Kto?
Mamy wszystko? Dobra, to nie jeździłem wczoraj Rolls Royce'em.
Ale obciągał, kurwa, reżyserowi.
<laughs> Ale obciągałem, no. Nie, no nie obciągałem. Dobra, widzę, my już jedziemy do domu. Już się ściemnia powoli. Jesteśmy w czarnej dupie z czasem, nie ma co ukrywać. No ale jak to nie z naszej winy tak się wydarzyło, no to mam nadzieję, że nikt się nie obrazi. No, zostaw lajka, zostaw suba, to częściej będę na wyjazdach i więcej nagrywał. Wiem, że mogłem trochę więcej ponagrywać, ale nie wiem, głupio mi było. No bo też robiliśmy rzeczy, o których nie można mówić na razie. Znaczy on już powiedział, że obciągał, ale ja tego nie robiłem.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Dobra, trzymajcie się, zostaw lajka, zostaw suba i na 50 tysięcy już wiecie, co się wydarzy, nie?